SaMASZ to wiodący producent maszyn rolniczych, komunalnych i pługów odśnieżnych. Nasza historia sięga tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku, kiedy to inżynier Antoni Stolarski założył firmę w Białymstoku. Z jednoosobowej działalności przekształciliśmy się w nowoczesny zakład z własnym ośrodkiem badawczo-rozwojowym. Dziś w naszym portfolio znajduje się ponad czterysta różnych typów maszyn, które sprzedajemy do ponad siedemdziesięciu krajów na całym świecie. Od dwa tysiące osiemnastego roku działamy w nowoczesnym zakładzie w Zabłudowie, gdzie konsekwentnie inwestujemy w nowoczesne technologie, automatyzację i robotyzację procesów produkcyjnych. Przykładem takich działań jest współpraca z firmą A M M Robot, z którą zrealizowaliśmy zrobotyzowane stanowisko do spawania listew deskowych, wykorzystujące innowacyjną metodę spawania TWIN. Pozwoliło nam to podnieść jakość naszych wyrobów oraz zwiększyć efektywność produkcji.
Zrobotyzowane stanowisko do spawania listew kosiarek dla firmy SaMASZ zostało zaprojektowane i wykonane przez naszą firmę A M M Robot z siedzibą w Kobylnicy koło Słupska. Z uwagi na potrzebę ograniczenia energii liniowej oraz uzyskania maksymalnej wydajności spawania wdrożyliśmy proces spawania TWIN firmy Fronius. W skład stanowiska wchodzą dwa roboty firmy Fanuc M dwadzieścia I D dwadzieścia pięć. Każdy z robotów ma możliwość automatycznej zamiany palnika TWIN na palnik standardowy. Oprócz tego jeden z robotów może automatycznie wymienić palnik na chwytak potrzebny do pobierania i podawania dodatkowych elementów do przyspawywania do listew kosiarek. Ważnym elementem stanowiska jest też przyrząd hydrauliczny, który dociska listwy podczas spawania.
W chwili obecnej posiadamy sześć stanowisk do spawania zrobotyzowanego, na których zainstalowanych jest dziewięć robotów spawalniczych. Większość z nich to roboty Fanuc wraz ze źródłem Fronius T P S i, wykorzystujące specjalne procesy P M C oraz L S C. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wprowadzono technologię TWIN, która idealnie sprawuje się do długich spoin, znajdujących się między innymi na listwach tnących. Technologia ta charakteryzuje się mniejszą energią liniową, dzięki czemu redukujemy ilość odkształceń w procesie spawania. Do szczepiania i wykańczania elementów na stanowiskach zrobotyzowanych wykorzystujemy źródła TransSteel cztery tysiące firmy Fronius, co gwarantuje nam niezawodność oraz wysoką jakość spoin, dzięki czemu redukujemy ilość odprysków oraz nakład pracy na dodatkową obróbkę.
Obecnie przechodzimy transformację cyfrową, której celem jest stworzenie Smart Factory, inteligentnej, zintegrowanej i w pełni cyfrowej fabryki przyszłości. Dzięki współpracy z naszymi dealerami dostarczamy naszym klientom spersonalizowane produkty najwyższej jakości.